Siemacie ludzie. No to cóż, zaległości odrobione. GKM poległ u siebie z Dream Teamem Motoru Lublin i to pewnie nie jest wielkim zaskoczeniem dla wielu. Choć historia kontaktów grudziądzko-lubelskich jest zacna i odległa. Pierwszym, który trafił wtedy jeszcze do grudziądzkiej sekcji żużlowej pod koniec lat 70., był urodzony w Radzyniu Chełmskim, a nie chełmińskim leżącym nieopodal Grudziądza, Wiesław Ośkiewicz senior. To pierwszy transfer GKM-u z Lublina i pierwszy udany. Potem musiało minąć kilka lat i wychowanek Leszczyńskiej Unii, medalista młodzieżowych indywidualnych mistrzostw Polski Roman Feld z Grudziądza trafił do Lublina, tamże zaliczając kilka bardzo sympatycznych, udanych i wysoko punktowanych sezonów. Pewnie jest do dzisiaj pamiętany. Kolejne to lata 90. W tychże Grudziądz dokonał cudu nad Wisłą, ściągając z Lublina, wtedy borykającego się z coraz poważniejszymi problemami finansowymi i organizacyjnymi, dwójkę obiecujących juniorów. Świętej pamięci Roberta Dadosa i Pawła Staszka. A czemuż to cud nad Wisłą? Ano dlatego, że na Dadosa już wtedy zagiął parol Andrzej Rusko, prezes WTS-u Wrocław. Wtedy już potężny jak dzisiaj. Dados i Staszek wybrali Grudziądz i nie dali się przekonać panu Andrzejowi, podobnie jak kilka lat później uczynił to chociażby Mateusz Cierniak. Robert Dados to do dzisiaj najlepiej wspominany i najbardziej utytułowany pośród grudziądzkich, acz jednak lubelskich zawodników. No i musiało minąć kolejnych parę lat. Zasilił Grudziądz Tomasz Piszcz. Przez rok nie udało mu się wywieźć z Grudziądzanami awansu, ale wywiózł z Grudziądza swoją małżonkę.
Potem zaś w przeciwnym kierunku do Lublina trafił Grzegorz Knap, walczak, pamiętany tam po dziś dzień, może nie dlatego, że był liderem wciąż borykającego się z trudnościami Lublina, ale dlatego, że potrafił zaskarbić sobie serca tamtejszych kibiców. No i tak oto dobiegliśmy do współczesności. Kiedy kilka lat temu Grudziądzki Klub Motorowy na inaugurację jechał do lubelskiego Beniaminka i przegrał, wielu odsądzało GKM od czci i wiary, twierdząc, że nie wypada, że GKM to wręcz nie jest nawet klub ekstraligowy, no bo jak można było polec z takim Lublinem? Minęło parę sezonów i proszę, jak sytuacja się diametralnie zmieniła. Lublin nie tylko wówczas utrzymał się w lidze, ale doprowadził do sytuacji, w której dzisiaj jest hegemonem i potentatem, wygrywającym wszystko i wszędzie. Tak też było w zaległym meczu z Bayersystem GKM-em Grudziądz. No cóż, mieli grudziądzanie apetyty, mieli chrapkę, ale mieli też przed meczem swoje demony. Jechał Michael Jepsen Jensen, błysnął Kuba Miśkowiak, ale w odwrocie byli Max Fricke, Wadim Tarasenko i Jaimon Lidsey. Nawet bardzo solidni juniorzy Kevin Małkiewicz i Kacper Łobodziński nie byli w stanie szczególnie zrównoważyć tych braków. No i jak tu przeciwstawić się lubelskiej potędze, jadąc praktycznie w półtora zawodnika, no najwyżej dwóch. W tym meczu było troszeczkę inaczej. Po stronie gości na pewno zawiódł Fredka Lindgren, a bardzo pechowy mecz zaliczył Wiktor Przyjemski. Po stronie gospodarzy ocknął się, acz jeszcze bez błysku, Max Fricke, swoje jechał Michael Jepsen Jensen, tyle tylko, że do Lidseya i Tarasienki doszlusował tym razem Kuba Miśkowiak. W tych okolicznościach przyrody trudno było oczekiwać i liczyć na sukces po stronie gospodarzy.
A sam mecz? Miałem wrażenie, że tym razem Robert Kościecha nie pomógł swojemu zespołowi. Można było wręcz zauważyć, że w prowadzeniu zespołu nie było jakiejś myśli taktycznej. Wrzucono kulki z nazwiskami do bębna maszyny losującej i wyciągano po kolei. Nie pojedzie tym razem numer 11, a w jego miejsce pojedzie z rezerwy numer 15. No i tak to po trosze wyglądało, że gospodarze nie tylko na torze, ale także poza nim podali rękę gościom i nie za bardzo przeszkadzali im w odniesieniu sukcesu. A co do rzekomych kontrowersji, no ja tutaj szczególnych, jeśli chodzi o wykluczenia, nie widziałem, choć dyskutowałbym z sytuacją, gdy Kevin Małkiewicz zaatakował Jacka Holdera, no i został wykluczony. Trochę mi to przypominało akcję ze starszym bratem Jacka, Chrisem i Kacprem Pludrą. Nie ten łuk, nie ten Holder, ale sytuacja niemalże bliźniacza. Od wewnętrznej jechał Małkiewicz, spojrzał w lewo Jack Holder, zauważył, że zbliża się rywal i natychmiast zawrócił do krawężnika, co musiało skończyć się kontaktem. Dyskutować można długo i namiętnie. Mleko się wylało, decyzja została podjęta, dobra, zła, słuszna, niesłuszna, taka, a nie inna. Ostatecznie to Grudziądz poległ 8 punktami. Wstydu nie było, dobry mecz, sporo walki. No i może to lepiej, że tak właśnie zakończyły się te zawody. Już sobie wyobrażam, co by było, gdyby Grudziądz wygrał. A co by było? Następnego dnia wszystkie media pisałyby o tym, że oto Motor podłożył się gołębiom, bo chce sobie wybrać słabszego rywala do play-offów, ponieważ budzi się Zielona Góra. Po co to komu? Można było wkalkulować porażki Grudziądza z Wrocławiem i Lublinem u siebie, takoż wyjazdową z Toruniem. Ale troszeczkę drużyna wpada w turbulencję, no bo Brakuje. Jedzie swoje Michael Jepsen Jensen. Świetny sezon ma Kevin Małkiewicz. No ale żeby wygrywać mecze, brakuje jeszcze dwóch. Niektórzy złośliwi mówią, że może Artur Mroczka znajdzie nowe miejsce pracy. A Lublin? Koziołki potęgą są i basta. A że kozy jedzą wszystko, tym razem zjadły sobie potrawkę z gołąbków. Trzymajcie się. Do następnego razu.